Cię bardzo serdecznie. Druga część ćwiczeń na stojąco z wykorzystaniem krzesła. Zaczniemy od rozgrzewki. Stań sobie na szerokość bioder, wciągnij brzuch, połącz żebra, z wdechem unieś rękę i przejdź do skłonu bocznego. Z wydechem zaokrąglij plecy, wciągnij brzuch. Z boku wygląda to tak. Wdech, wciągam żebra i z wydechem zaokrąglam plecy. Zwłaszcza tą część tutaj dolną, bardzo pcham żebra, dolny brzuch. I teraz zróbmy 5 razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. I ostatni raz. Teraz stań sobie szerzej. Wyciągnij rękę do przodu, biodra idą w tył. I wróć. Z boku wygląda to tak. Rękę sięgam w przód pośladki, w tył brzuch wciągnięty i wracam. Zrobimy tak 10 razy. Wdech i wydech. Rękę jak wyciągasz do przodu, mobilizuje się staw, więc staraj się też, żeby było komfortowo. Ja nie unoszę wysoko ręki. Skupiam się, żeby czuć pośladki bardziej. Trening pośladków. I zostaję w dole. Teraz robię małe pulsy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Unoszę jedną piętę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniam stronę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bardziej otwieram stopy na zewnątrz. Staję na jednej nodze. Brzuch wciągnięty, żebra połączone, ręka na biodrze. Uginam nogę, dotykam stopą z boku. Przenoszę nogę do przodu, do boku, do tyłu. Cały czas jestem w pozycji pionowej. I do tyłu, przodu, do boku. Ostatni raz zatrzymam się w tyle. Nogę zostawiam w tyle. Nogi są skrzyżowane. Idę w dół, w górę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i odwrócę się w stronę krzesła. Pracowała mi noga lewa, więc lewą wyciągnę w tył. Ugnę lekko prawą, żebra, brzuch, stopa zadarta. Noga idzie do przodu i do tyłu. I tak wykonuję 10 kopnięcia w tył. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Małe pulsy. 10, 9, 8, 7. Tu jest ważne, żeby plecy się nie ruszały. Może mój ruch wygląda troszkę mniej, ale mam stabilne plecy. I wracam. Kładę nogę na prawej nodze, stopa we fleksie. Trochę się odsunę i siadam sobie. Ręce kładę w wygodnej pozycji. Rozciągam pośladki na lewej stronie, na tej co bardziej pracowały. Długie plecy. I zmienię stronę. Ręka na krześle. Zaczynamy od skłonów bocznych. Wdech. Zaokrąglenie pleców, stopy na szerokość bioder.
Ostatni raz. Teraz staję szerzej. Pozycja przysiadu, ręka do przodu i wracam. 10 razy przysiady. 2. Zauważ, że robię wolno. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostaję na dole, 10 pulsów. Pamiętaj, żeby bark był rozluźniony. Możesz rękę ewentualnie położyć na biodrze. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Unoszę jedną piętę. 10 małych ruchów. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniam stronę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I staję stopami zrotowanymi na zewnątrz. Staję na jednej nodze, brzuch wciągnięty, żebra, długa pozycja, ręka na biodrze, stopy obciągnięte drugiej. Uginam i przenoszę nogę. Takim pół koła robię w tyle moja noga. Tu jest prosta, tu jest prosta. Z tyłu ją ugięłam, bo też mam ścianę za sobą. Kręgosłup w pionie. Cały czas prosty. Zostaniemy nogą teraz w tyle. Zostawię nogę, skrzyżowane są, idę w dół. Prostuję w górę. W dół, w górę. 3. Ściskać chcę nogi razem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i odwrócę się. Prawa noga będzie teraz pracować.
Lewa noga stabilizująco ugięta, brzuch wciągnięty, długie żebra, długie plecy. Stopa w pozycji flex. Idę do przodu i do tyłu. 10 ruchów. Kick. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mały ruch. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I rozciągamy pośladki. Troszkę się odsuwam. Stopa w pozycji flex. Siadam sobie. Mogę nawet położyć ręce trochę niżej. Znamy to z tej pozycji. Tu wykorzystujemy krzesło do stabilizacji. Super! Dziękuję Ci bardzo. Był to trening na stojąco. Druga inspiracja. Dziękuję Ci bardzo za ćwiczenia ze mną. Życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się, cześć!